Dzień dobry, witam na kanale YouTube Kancelarii Mędrecki and Partners. Ja nazywam się Aleksandra Jakubowska, jestem radcą prawnym, dyrektorem w kancelarii. W dzisiejszym odcinku Poradnika Frankowicza porozmawiamy sobie o bardzo emocjonującym i budzącym kontrowersje temacie, czyli o pozwach banków. Skąd w ogóle wziął się pomysł banków na to, żeby pozywać kredytobiorców? Należy sięgnąć tutaj do uchwały Sądu Najwyższego z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o sygnaturze trzy C Z P sześć na dwadzieścia jeden. W tej uchwale Sąd Najwyższy przesądził, od jakiego momentu należy liczyć termin przedawnienia roszczeń dla kredytobiorców wobec banku. Ten termin przedawnienia wynosi dziesięć lat, w chwili obecnej po zmianach sześć lat, natomiast kluczowy jest moment początkowy tego terminu biegu przedawnienia. Sąd Najwyższy stwierdził, że takim momentem jest zakwestionowanie przez kredytobiorcę ważności swojej umowy czy wskazanie, że w umowie znajdują się zapisy niedozwolone. Jednocześnie Sąd Najwyższy nie wskazał, od jakiej daty należy liczyć termin przedawnienia dla przedsiębiorcy, czyli banku. Ten termin przedawnienia jest krótszy i wynosi trzy lata. Banki natomiast wywiodły z tej uchwały bardzo ostrożnościowo, że również dla nich ten termin przedawnienia liczony jest właśnie od momentu zakwestionowania umowy przez kredytobiorcę. Ponieważ procesy frankowe potrafią trwać dłużej niż te trzy lata od momentu zakwestionowania zapisów umowy, banki zdecydowały się na to, aby już w trakcie trwania procesu z powództwa kredytobiorcy pozwać kredytobiorcę o swoje, w ich ocenie, należne roszczenia. Właśnie po to, żeby zapobiec przedawnieniu tych roszczeń. I o co pozywają banki? Pozywają oczywiście o zwrot kapitału kredytu, czyli tego, co na podstawie umowy kredytowej otrzymał kredytobiorca. Nie jest w tym roszczeniu nic dziwnego, nie ma w tym roszczeniu nic dziwnego ani kontrowersyjnego, ponieważ jasnym jest, że jeżeli umowa kredytowa zostaje uznana za nieważną, to każda strona musi zwrócić drugiej to, co jej em, wpłaciła. Czyli kredytobiorca musi zwrócić kapitał otrzymany od banku. Bardzo duża kontrowersja natomiast budzi drugie roszczenie banku, tak zwane roszczenie o bezumowne korzystanie z kapitału. Skąd ono w ogóle wynika, jak banki wpadły na ten pomysł? Otóż banki stwierdziły, że nie może być takiej sytuacji, że po stwierdzeniu nieważności umowy kredytowej de facto bank nic nie zarobi na tym kredycie, ponieważ musi zwrócić kredytobiorcy wszystko, co ten mu zapłacił, czyli raty kapitałowo-odsetkowe, prowizja za udzielenie kredytu i oczywiście dodatkowe ubezpieczenia, na przykład z tytułu braku niskiego wkładu własnego. No, czyli bank nic na tym kredycie nie zarabia. Stwierdził zatem, że skoro um, kredytobiorca korzystał z ich kapitału bez żadnej podstawy prawnej, no to właśnie należy mu się to odszkodowanie za bezumowne korzystanie. Czy takie roszczenie jest zasadne? Oczywiście w ocenie kredytobiorców takie roszczenie nie jest zasadne i znajduje to odzwierciedlenie zarówno w powoli zapadających wyrokach, które w znaczącej większości, sięgającej stu procent, są korzystne dla kredytobiorców i uznają, że takie roszczenia banku nie są zasadne. Potwierdzenie również znajdziemy w opinii Rzecznika Generalnego Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie C pięćset dwadzieścia na dwadzieścia jeden, w której to rzecznik jasno stwierdził, że bankowi oprócz zwrotu kapitału wraz z odsetkami za opóźnienie nie należą się żadne dodatkowe świadczenia. Takie świadczenia mogą się natomiast należeć kredytobiorcy, przy czym rzecznik stwierdził, że należy to jednak do sądu krajowego. Jeżeli opinia rzecznika znajdzie potwierdzenie w wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, banki mogą mieć bardzo duży problem w tym, żeby jakiekolwiek dodatkowe roszczenia uzyskać. Czy ta opinia oznacza, że banki przestaną pozywać kredytobiorców o bezumowne korzystanie z kapitału? W mojej ocenie nie. Banki jak najbardziej będą próbowały każdym sposobem, w każdej sprawie jednak pozyskać te dodatkowe środki, licząc na to, że sąd krajowy może orzec odmiennie od tego, jakie jest orzecznictwo europejskie. Natomiast oczywiście kredytobiorcy powinni się od takich wyroków odwoływać. Tak jak wspomniałam wcześniej, na ten moment wyroki z powództw banku są w znaczącej większości korzystne dla kredytobiorców. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania co do swoich spraw lub do tematu poruszanego dzisiaj, zachęcam do subskrybowania kanału i do zadawania pytań w komentarzach. Dziękuję bardzo i do widzenia.